O, Niko! W dzisiejszym odcinku posprzątamy po burzy, umyjemy kopary i wywroty, zrobimy wielki turniej zinksów. Bohaterowie będą walczyć ze strumieniem wody i małym hydraulikiem. Pokażę wam, jak zamontować kolanko do rury. I zamontujemy wielką rurę do naszego zbiornika. Na koniec umyjemy wszystkie zinksy. Obejrzyjcie do końca!
Ale mamy po tej burzy bałagan. Skieruj strumień do środka. Napełnij ten zbiornik.
Zobaczcie, jaka ta wywrota jest brudna.
I co z nią zrobisz?
Wyczyszcza?
I w jaki sposób?
Będę pukał.
Wiesz, gdzie je wysuszymy?
No bo to nie.
Tu możemy wysuszyć, na trampolinie. Myślę, że lepiej będzie, jak będziemy ją suszyć tu, wiesz? Chyba ci odjechała. Najpierw ją tu, błocko z niej wyleciało całe. Będziemy potrzebować trochę więcej wody tutaj.
Tęcza.
Gdzie ty ją widzisz?
Tu.
Pokaż. Ej, rzeczywiście jest. Robisz mini tęczę.
Dam. Dam.
Dobra, tu ją puszcz teraz, na tym betonie. Niko, na betonie ją puszcz. Buldożer. Możesz te dwa. Wrzucaj do środka. To jest dopiero brudna. Dawaj ją do prania!
No okej.
Straszna. No, spróbuj najpierw wypłukać to ciacio.
Pukam ciaćko. Dzięki otwartej kabinie można umyć się swój pędzel.
Teraz będziemy ją musimy chyba do góry nogami potem wystawić, wiesz dlaczego?
Jest.
Jak po polsku mówimy na backhoe?
Koparka ładowarka. Uuu, to pierdzi.
Ale...
Tata, patrz.
No. Bulbul robi, no jak puste się zanurza, to tak wlatuje do środka. Jeden gotowy. Ostatni jest ten. Dawaj, opukaj te jeszcze. Wychodzi ci kręcenie kółka? Zasuwa, no. <laughs> Ale mnie popsikałeś. Już wystarczy. Cały mokry jesteś, nie? Ale nie jesteś z cukru, więc się nie rozpuścisz. Idziemy się przebrać. Dawaj czadu. Karateko.
Ninjago!
Aha, oglądasz Ninjago i kręcisz się, tak? Chodź, Niko, buldożer czeka. Robimy zbiornik wodny i pogłębiamy wykop. W tamtą stronę pod górkę. Musisz w tamtą stronę jechać. Pracujesz nim trochę jak szpadlem, a nie spychaczem. Wiesz, co byśmy mogli z tymi rurekami zrobić? Pomyśl. Co byś powiedział, jakbyśmy tu przetknęli tą rurę, tam gdzie zrobiłeś ten przewiert? Z drugiej strony wyjdzie rura i tu będzie napełnianie naszego zbiornika wodnego. Co ty na to? No to dalej, powiększaj otwór, a buldożer zrobi miejsce dla backhoe teraz. Przepchnij do końca. No. Chyba że chcesz tam tunel zrobić jakiś.
Tyle.
I co, zrobisz tam tunel i co?
I się zobacz.
Nikodem, czy przekop już gotowy?
Chciałam buja.
Z drugiej strony backhoe musi trochę pokopać, żeby dziura była. Przez twój tunel przejdzie już ta rura?
To.
Tutaj, gdzie kopiesz dziurę, tam jest przecież ta włóknina i nie będziemy w niej...
Co to włóklina?
No to czarne, co się pytałeś ostatnio, co to jest. To dawaj, pomogę tobie. Pokaż mi, jak ona wchodzi od początku do końca, tak? O tak. Wyszła z tej strony? To teraz musisz tutaj, Nikodem, backhoe'em trochę pogłębić. Wiesz? Podjeżdżaj backhoe. Tam. I kop tam. Tylko nie połam go. Uf, jeszcze trochę. Musisz bardziej tam w tamtą stronę jechać nawet. Tutaj. Tutaj, bardziej tu kop. No. Zaraz będziemy tu podławiać rurę. O tak. Czy już jest dobrze wykopane? Rura przeszła. Ale jest jeszcze pogłębić dziurę trzeba. Dobra, kop dalej. Będziemy pogłębiać tę dziurę. Zobaczymy, czy już wchodzi.
Dżownica.
Wyciągaj ją.
Da ratunek dżownicę. Czy to jest?
Nie wiem. To nie była dżownica, tylko był chyba korzeń.
Tak właziła.
Weź rączkę, sprawdźmy teraz, czy gdzie wychodzi rura. Ale musisz podnieść backhoe, bo nie widzę. Cofnij rurę.
Ha, rura.
Jest. Będzie idealnie. Teraz będziemy musieli zamontować tu kolanko. Wiesz?
Co to kolanko?
Teraz ci pokażę. Kolanko to jest coś takiego. Tak jest takie coś i w to można włożyć jedną część i z drugiej następną, żeby połączyć rury. Wiesz? Spróbuj.
No właśnie tak jak łączysz. Pokaż mi, jak złączyłeś. No rzeczywiście wyszła ci niezła rura.
Uda.
Wyglądasz jak mały hydraulik teraz. No poczekaj, weź mi buldożer, na razie niech tu przejedzie.
Trafię i co, już?
Jeszcze trochę. Dobra, rura jest. Pokaż, czy jest zamontowana.
Tak.
Jest zamontowana, z dwóch stron przychodzi. Dobra, to teraz będzie trzeba zamontować drugie kolanko.
Po drugie.
Żeby można było rurą skręcić. W tą stronę trzeba zamontować rurociąg. Tylko do końca musisz wcisnąć. Mhm. Dobra, to tata pomoże. Spróbuj jeszcze podłączyć tą brakującą część, dobra?
Okej.
Masz, spróbuj tu. Tą brakującą część sam podłączyć. Wchodzi?
Tak.
No to super. Lejek damy tu w tą dziurkę. I teraz postaraj się podnieść konewkę i trafić do tego lejka. Zobaczymy, czy będzie przylatywała lejk. Nie, do lejka! O tak. Do lejka trafiaj. Leci tu? No powoli. Leci, napełnia się. Jest, ale wleciało dużo teraz. Ale żeś dał fajnie. Ale teraz to nie poszło tylko lejkiem, tylko zobacz. <laughs> Całą tą dziurą. No.
Ej, czy leci?
Leci, no, napełnia się. Jak najbardziej się napełnia. To spróbuj wziąć teraz wąż i wlewać bezpośrednio z węża, ale bardzo powoli, dobra? Leci tam? No tutaj idealnie daje czadu. Wiesz? Normalnie giba, giba, tylko nie lej obok lejka, bo wtedy leci obok, a teraz działa jak rzeczywiście rura dostarczała wody. No, super to działa.
Zakopaliśmy rurę w piachu.
Nie ma jej i jest pełen nasz zbiornik wody teraz, nie? Aż normalnie widać, że tam jeszcze trochę coś wlatuje, ale tu już jest chyba pełny. Resztę dalej musimy pomyśleć, co z tym zrobić.
Tu nie ma
Co jeszcze szukasz tu?
Zinksa. Gdzieś tam co wpadł.
Zakopałeś tam zinksy?
Tak.
A co wczoraj robiliśmy z zinksami, powiedz? Furć.
Robiliśmy wczoraj z Zinksami, nie pamiętam.
I tu będzie góra zinksów.
No i tu jest zakopany balon, którego będą bohaterowie ratować, będą strzelać w wieżę,
Ustawiaj super zinksy, a ja przygotuję wodny atak.
który się zmieści.
Wylewam.
Jak wytrzymało!
<laughs>
Jak to Utrzymało. Będą strzelać w wieżę. 2, 3, tak.
Dawaj. Wow, ale żeś im strzelił w nich.
Piu, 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 piu.
Ła! 3, 2, 1, ognia! I piaskowy fur. Co ty będziesz teraz robił?
Będę wylewał dzban wody.
To poczekaj, ja ci powiem kiedy, tylko powiem dokładnie jeszcze, co tutaj jest. Że z tej oto zjeżdżalni woda będzie płynąć, a zinksy nasze
Będą musieli się utrzymać na nogach.
będą musieli się obronić, nie? 2, 1, start. <laughs> Dostali wiadrem. <laughs> Powtórka w zwolnionym tempie. No oczywiście dostały wiadrem.
Będę wchodzić.
Ja wleję. Ty tam możesz stanąć za zinksami. Teraz moja kolej. No jedź dalej.
Co?
Idź tam stań za nimi.
Tam.
No tak,
3, 2, 1, start!
no możesz tam stać.
Voila! Voila! Yeah!
Zwolnione tempo. Nie udało mi się. Masz lepszą technikę. Na stanowiska, zawodniku. I ja ci powiem kiedy, dobra?
Okej.
Popatrz na mnie, powiedz, która to jest próba teraz?
Trzecia.
Trzecia, dobra, no to jeszcze nie. Uwaga, dajemy czadu, no.
I teraz liczę 3, 2, 1.
3, 2, 1, start! Ale zobacz, ci się przewrócili i są na tym, na czubku góry. Masz lepszą technikę. Ustawiaj figurki, a ja wylewam wodę. Uwaga, nagrywanie włączone. 3, 2.
Tak można zrobić?
Jakaś katastrofa w ogóle.
Z tym.
No nic nie wyszło z tym. Później najwyżej zrobisz...
Idę sobie.
Później będziesz musiał zrobić oddzielne mycie zinksów, wiesz o tym, nie?
Ty też możesz mi.
Jasne, że tobie pomogę, przecież wygrałeś zawody, nie? Nikodem, zostałeś zwycięzcą wodnego konkursu Super Things. Wygrałeś 2-0, ani razu mi się nie udało ich zrzucić.
Ale będziesz mył te zinksy. To co? Mogę ci pomóc myć te zinksy? Ustaw mniejszą moc trochę. Wygrałeś ze mną w tym konkursie.
O, zmienił kolor.
Pokaż.
Kolor cięć.
A na jaki zmienił? A był...
Na suchy piasek.
O rety, a jaki miał wcześniej?
Ja tata pająk na to wychodzi.
Dobra. Cały mokry jestem.
Jeżeli podobał wam się nasz odcinek o Super Zinksach, to dajcie łapki w górę, to zrobimy więcej takich odcinków. Pa, pa! Do następnego odcinka zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapki w górę. A jak wam się nie podoba, to łapkę w dół. Będę miał dla was niespodziankę. Zgadnijcie, jaki Zinks jest moją ulubioną figurką. Pa, pa!